Witam Was wszystkich na kolejnej lekcji. Dzisiaj przejdziemy do ruchu chmur. Przestudiujemy ten ruch bardzo dokładnie. Przypomnę Wam, jak on wygląda. Poruszamy rękami, robimy krok na lewo, na prawo. Staramy się zgrać wdech i wydech z poruszaniem rąk i poruszaniem nóg. Ruch może wydawać się trochę skomplikowany, ale rozbierzemy go teraz na części. Zobaczycie, że wcale nie jest taki trudny. Na początek zajmijmy pozycję otwarcia. Nasza lewa noga na bok. Stabilizujemy pozycję. Robimy wdech i z wydechem przenosimy chi do tantien. Pamiętamy, że stamtąd wychodzi każdy ruch. Naszykujmy najpierw rączki na prawo. Zmieńmy ich ułożenie. Przekręćmy się samym tułowiem na lewo, po czym znowu zmieńmy ułożenie rąk. Tym razem prawa rączka u góry, lewa na dole. Poruszamy teraz praktycznie samym tułowiem, przechodzimy na prawą stronę. Zmieniamy ułożenie rąk. Poćwiczmy ten ruch, aby za chwilę zrobić go płynnie i dodać prawidłowe oddychanie. Zaczynamy z oddychaniem. Na lewo wdech. Na prawo wydech. Na lewo wdech.
Na prawo wydech. Staramy się robić ruch jak najwolniej. Wydłużać nasz wydech. Zgrywamy oddychanie z ruchem naszych rąk. Przyjmę taką samą pozycję. Spróbujmy jeszcze raz. Rączki z prawej strony. Dłonie zmieniają ułożenie. Idziemy w lewo. Lewa ręka na dół, prawa do góry. Przekręcamy tułów na drugą stronę i w końcowym momencie poruszamy rękami. Dodajmy oddychanie. Na prawo wdech. Na lewo wydech. Na prawo wdech. Na lewo wydech. Próbujemy się skupić na oddychaniu. Ruch prowadzimy z tantien. Poruszamy się wolno. Ćwiczymy równowagę.